Kinga Duda wyszła za mąż. Oto szczegóły ceremonii. Kinga Duda piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wyszła za mąż. Córka prezydenta przygotowała całą ceremonię w tajemnicy. Kim jest jej wybranek i jak wyglądał jej ślub? Kinga Duda, jedyna córka prezydenta Andrzeja Dudy i Agaty Kornhauser-Dudy, urodziła się dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku w Krakowie. Jest absolwentką Uniwersytetu Jagiellońskiego oraz Columbus School of Law w Waszyngtonie. Od lat rozwija swoją karierę prawniczą, pracując w prestiżowych kancelariach w Polsce i za granicą. Obecnie jest zatrudniona w warszawskiej kancelarii, gdzie specjalizuje się w postępowaniach arbitrażowych i sądowych. Kinga Duda wyszła za mąż. Okazuje się, że jedyna córka prezydenta Andrzeja Dudy właśnie zmieniła stan cywilny. Cała ceremonia zorganizowana została w tajemnicy. W ostatnią sobotę, około godziny szesnastej, pod pałac prezydencki podjechało auto jednej z najbardziej ekskluzywnych firm, organizujących catering na terenie Warszawy. Niedługo później do pałacu przybyli także dziadkowie Kingi, a rodzice Andrzeja, Jan i Janina Dudowie. Obydwoje byli ubrani bardzo elegancko. Zrobili sobie pamiątkowe zdjęcia na tle pałacu, a następnie weszli do środka. Po nich zjawili się kolejni goście państwa młodych, samych nowożeńców nie było nigdzie widać. Jak podaje portal Shownews, który obserwował, co dzieje się na krakowskim przedmieściu w stolicy, prawdopodobnie młodzi spędzili noc tam, gdzie odbył się ślub i wesele. W Pałacu Prezydenckim znajduje się bowiem kaplica, idealna na kameralną ceremonię, zaś w ogrodach można zorganizować eleganckie, letnie przyjęcie.
Kim jest mąż Kingi Dudy? Niewiele wiadomo o Mateuszu, za którego wyszła Kinga Duda. Para nie afiszowała się ze swoim uczuciem i nie pokazywała razem na ściankach. Mężczyzna ukończył studia prawnicze na University of Cambridge i został doktorem prawa. Obecnie sam jest już wykładowcą, jednak nie wyjechał do pracy za granicę. Jest starszy od swojej żony o cztery lata. Pasjonuje się koszykówką, w którą nawet niegdyś grywał, jednak jedynie amatorsko. Partner Kingi Dudy zdobył doświadczenie w sektorze publicznym. Od dwa tysiące osiemnastego roku pełnił rolę doradcy prezesa Giełdy Papierów Wartościowych, koncentrując się na nowych kierunkach biznesowych oraz strategii wzrostu zewnętrznego, takiego jak przejęcia czy fuzje.